Witajcie, z tej strony kanthall, Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Unium. Jest to prosta gra logiczna od studia Kittehface Software, która, moi drodzy, przypomina mi w swoich założeniach trochę wykreślankę dla dzieci. Mimo wszystko nie chciałbym, żeby was to zraziło, ponieważ mamy tutaj naprawdę bardzo satysfakcjonującą oraz niesamowicie długą rozgrywkę. W produkcji mamy około stu poziomów, które zapewnią nam kilka dobrych godzin rozgrywki. Moi drodzy, zaczniemy sobie od pierwszego poziomu trudności, który nazywa się Beginner. Dalej mamy Easy, potem jest Medium oraz na końcu Advanced. Niestety do ostatniego poziomu trudności nie mam w tym momencie dostępu. Tutaj, moi drodzy, zaczynamy sobie bardzo prosto od narysowania linii. Jak widzicie, mamy tutaj dwa rodzaje kafelków, białe oraz czarne. Moim zadaniem będzie zapełnić sobie te czarne kafelki pojedynczą linią, dzięki temu poziomy zostają wypełnione. Moi drodzy, ja będę musiał sobie tu w tym momencie resetować te poziomy, ponieważ wcześniej już je przeszedłem, żeby sobie zobaczyć, jak właściwie gra się w tą produkcję. Jak widzicie, te zadania na początku są niesamowicie proste, dzięki temu będziemy mogli naprawdę bardzo szybko pokonać sobie kilka pierwszych poziomów i zapoznać się z tym, co tak naprawdę dzieje się w produkcji Unium. Oczywiście, jeżeli chcielibyśmy sobie pokonać wszystkie te poziomy, to jestem pewien, że to zajmie nam grubo ponad, moi drodzy, trzy bądź cztery godziny, biorąc pod uwagę to, że nie każdy z nas w zasadzie jest zaznajomiony z tego typu rozgrywką, która w istocie nie jest oczywiście najłatwiejsza. Ja w tym momencie zacznę sobie od tej strony. Miejmy nadzieję, że jakoś łatwo uda mi się to pokonać i, moi drodzy, hmm, troszkę tutaj, jak widzicie, można sobie pokombinować. Gra pokazuje mi właściwie, gdzie muszę sobie zacząć. Dzięki temu, że mam pokazany ten start, będę mógł sobie w tym momencie tutaj od tej strony zacząć. I zobaczmy, czy to poskutkuje, czy ja będę mógł w tym momencie to przejść. Oczywiście, że tak. Moi drodzy, poziom zostaje zakończony. Ja w tym momencie chciałbym wam pokazać coś trudniejszego. Weźmiemy sobie ten rozdział Easy i tutaj, moi drodzy, wybierzemy sobie jakiś poziom. Ja będę mógł sobie, moi drodzy, zobaczyć tutaj, powiedzmy, tą low power opcję i dzięki temu mamy, moi drodzy, zupełnie nowy poziom, którego jeszcze nie ukończyłem. Cóż, mogę sobie tutaj zrobić podpowiedź i zobaczcie, tutaj mam pokazany start, gdzie powinienem zacząć rozgrywkę. Oczywiście dzięki temu jest troszkę łatwiej, ale nikt nie powiedział, że będzie to na tyle łatwo, że ja w tym momencie mogę to przejść. Wydaje mi się, że powinienem zacząć sobie od tej strony, czyli oczywiście, moi drodzy, na moje oko idealnie rozwiązałem sobie tą zagadkę. Jak widzicie, za każdym razem gra przenosi nas do nowej zagadki, ale w produkcji mamy jeden Bardzo poważny minus, mianowicie możemy nabawić się, moi drodzy, epilepsji, ponieważ te biało-czarne kafelki bardzo ze sobą się zlewają i powodują takie dziwne mrowienie w oczach. Niestety, jeżeli macie epilepsję, no to produkcja nie będzie dla was przeznaczona, ale miejmy nadzieję, że tak nie jest i wszyscy będziecie się dobrze bawić w grze Unium, którą, moi drodzy, wam serdecznie polecam jeszcze z jednego powodu, ponieważ kosztuje ona tylko półtora euro. Dzisiaj, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam, cześć!